Hello everyone, I'm Dominika. Today me and my friend Żaneta will talk about false friends. Na początek wyjaśnię, czym są false friends. To są tacy fałszywi przyjaciele, którzy w języku angielskim, to są wyrazy w języku angielskim, które mm, brzmią bardzo podobnie albo ich pisownia jest bardzo zbliżona do polskich wyrazów. Wyraz carnation kojarzy nam się z polskim wyrazem karnacja. Jednak w języku angielskim wyraz ten oznacza goździk. I na przykład możemy powiedzieć She bought red carnations yesterday, czyli ona kupiła czerwone goździki wczoraj. Jeżeli chcemy opisać czyjąś karnację, czyjś wygląd, użyjemy angielskiego słowa complexion. Na przykład She has a light complexion. Kolejnym false friends jest wyraz dress, który kojarzy nam się z polskim słowem dres. Po angielsku wyraz dress oznacza sukienkę. Możemy powiedzieć She wore a black dress to the party, czyli ona miała na sobie czarną sukienkę na imprezie. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć, że miała ona na sobie dres, użyjemy słowa tracksuit. Na przykład She wore a black tracksuit to the gym. Kolejnym false friend jest wyraz salad. Kojarzy nam się on z polskim wyrazem sałata. Natomiast po angielsku oznacza ono sałatkę. Na przykład, jeśli jesteśmy w restauracji, możemy złożyć zamówienie i powiedzieć I'll take a chicken salad, please. Poproszę sałatkę z kurczakiem. Natomiast jeśli chcemy powiedzieć o sałacie, użyjemy wyrazu lettuce. Na przykład Please buy a lettuce and some tomatoes. Proszę kup sałatę i trochę pomidorów. Następnym wyrazem jest fabric. Kojarzy nam się z polskim wyrazem fabryka. Natomiast po angielsku fabric oznacza tkaninę lub materiał. I możemy powiedzieć wash delicate fabrics by hand, czyli pierz delikatne tkaniny ręcznie. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć, że ktoś pracuje w fabryce, użyjemy słowa factory. Na przykład He works in a car factory, czyli on pracuje w fabryce samochodów.
Kiedy widzimy słowo angielskie receipt, kojarzy nam się ono z polskim wyrazem recepta. Natomiast po angielsku receipt oznacza paragon. I możemy powiedzieć: You should keep the receipt for the clothes you've bought. Czyli powinieneś zachować paragon jako dowód Twoich zakupów. Natomiast wyraz recepta po angielsku to prescription. I możemy powiedzieć: The doctor gave me a prescription for antibiotics, czyli lekarz dał mi receptę na antybiotyki. Jeżeli mówimy o lekarzu, po amerykańsku możemy powiedzieć physician. Jest ten wyraz bardzo podobny do polskiego słowa fizyk. I na przykład o lekarzu możemy powiedzieć: A physician told me I had a cold. To znaczy, lekarz powiedział, że byłam przeziębiona. Natomiast o fizyku: Einstein was a great physicist. Einstein był znakomitym fizykiem.
Hi, I'm Żaneta and I want to show you my false friends. Na przykład y, słysząc słówko pension, możemy pomyśleć, że oznacza to pensja. Słówko pension oznacza tak naprawdę emeryturę. Na przykład my grandma gets pension, she doesn't work anymore. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć o wypłacie, o wynagrodzeniu, użyjemy słówka salary. Na przykład they get salary for their work every month. Kiedy słyszymy słówko motor, możemy pomyśleć, że oznacza on y, motocykl. Natomiast słówko motor tak naprawdę oznacza silnik. Na przykład I need to check the motor in the car. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć o motocyklu, użyjemy słówka motorbike. Na przykład I like riding a motorbike. Słysząc słówko szef, y, możemy pomyśleć o pracodawcy, o szefie jakiejś firmy. Natomiast y, słówko szef to tak naprawdę jest szef, ale szef kuchni. Na przykład a chef in this restaurant cooks perfectly. Kiedy chcemy powiedzieć o pracodawcy, o szefie, mówimy słówko boss. Na przykład the boss of the company is very demanding. Słysząc słówko closet, może nam się kojarzyć ze słówkiem, które w języku polskim brzmi praktycznie tak samo. Natomiast w języku angielskim oznacza to garderobę. Na przykład I keep a lot of clothes in my closet. Z kolei jeżeli chcemy powiedzieć o toalecie, użyjemy słówka toilet. Na przykład there is a toilet in this building.
Dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że przygotowane przez nas słówka pomogą Wam.
I czekamy na Wasze przykłady słówek w komentarzach na stronie Facebooka Linguo.
Bye bye!
Bye bye!